Witam Was cieplutko z haulu biurowego, ciąg dalszy, moich łupów do nowej pracy. Z haulu z lumpeksu, powiedzmy, ale nie tylko. Pokażę Wam, jak dwie rzeczy z T K Maxxa są dwa razy droższe niż pięć koszul z lumpeksu. Niesamowite, wiem. Zaraz Wam pokażę, co upolowałam. To wszystko upolowałam w lumpeksie. E, powiem Wam też ceny. Ceny Wam powiem już. Jedna koszula trzy funty. Także za to wszystko zapłaciłam piętnaście, za to zapłaciłam trzydzieści osiem chyba funtów. Także tu są tylko dwie koszule. No. Dobra, zaczynajmy. Ja jestem, słuchajcie, w tych spodniach, które będę nosiła do pracy. One jeszcze mają metkę. One są z kąt? Z H and M-u. One jeszcze mają metkę, bo jeszcze nie wiem, nie jestem przekonana co do nich, ale no na razie są, także chyba będą, zobaczymy. Mm. Wskakuję w koszulę, najpierw może e, zobaczmy koszulę z T K Maxxa. Pierwsza rzecz to jest taka w zasadzie bluzeczka, taka jakby bez rękawków. Ona ma tutaj bardzo ładnie pod szyją taką stójeczkę, czarna w białe kropeczki. Wydaje mi się, że jest taka właśnie elegancka, jest cieniutka, e, zwiewna i bardzo mi się podobała. I słuchajcie, to jest marka e, Max Studio London. I ja za nią dałam szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w T K Maxxie, a tutaj jest cena sto osiemnaście dolarów, ale serio? No chyba nie. Skakuję. I ona wygląda tak, ona tutaj ma z tyłu, jest zapinana na jeden guziczek, którego ja teraz pozwólcie, że nie będę zapinać, bo y, trochę by mi to zajęło, a baterię w ogóle mam słabą, nie przygotowałam się. Czekajcie, tak? No trochę by mi to zajęło, może nie? No, nie, nie będę zapinać. W każdym razie tutaj e, guziczek, także z tyłu się robi taka delikatna łezka, ale bardzo malutka. No i bluzeczka wygląda tak, że także nawet wypuszczona będzie ok. I wpuszczona w spodnie wydaje mi się, że też będzie ok. Tak ona wygląda. O, no tutaj mi akurat wyszła ze spodni. <laughs> No. Ale coś takiego na bardzo ciepłe dni, a słuchajcie, yy, zdradzę Wam sekret, byłam yy, dzisiaj yy, w ofisie na górze, tam gdzie będę pracować i wygląda to inaczej niż sobie wyobrażałam, ale jest bardzo, yy, i, ale to Wam kiedyś tam opowiem, jest bardzo, bardzo ciepło tam. Yy, także myślę, że ja ją, mimo że idzie zima, będę nosić często. A jeżeli nie, to ja do niej, gdzie ja dałam tutaj? Ja i tak do niej i na wszystko będę sobie zakładała, myślę, tą marynarkę. Mam taką jedną y, materiałową z New Looka. Ja ją kupiłam w zeszłym roku. Mm. I myślę, że będzie ok. Mam nadzieję, że do każdej koszuli, chociaż już wiem, że nie do każdej, bo ona ma trzy czwarte rękawek. O, ale tak, zobaczcie.
No, myślę, że jest spoko. Myślę, że jest spoko. Tak wiecie, po prostu przyjść do pracy, żeby mi nie było też zimno po drodze i tak dalej w takiej marynarce, a potem wiadomo, i tak już sobie w trakcie pracy przy biurku zdejmę. I ona jest taka dłuższa troszeczkę, jak widzicie, także myślę, że będzie ok. Następna koszula też z T K Maxxa. Taka biała w takie jakby czarne, nawet nie kropeczki, tylko takie łezki. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć znowu. Nie wiem, jaka to jest firma, bo nie spojrzałam, w ogóle nie pokazałam Wam najpierw jej tak o w rękach. Ona tutaj jest z przodu mm, taka wiązana i z tyłu jest dłuższa. O, tak jak widzicie, tak trochę za pupę. Ale ją też można sobie spokojnie z tyłu nawet włożyć. I ta już jest z długim rękawem. Bardzo mi się podoba. Może trochę dekolt ma za, mm, za duży, nie wiem, może wolałabym, żeby jednak taka była. Ja może coś tu pomyślę i sobie coś tu, wiecie co, jakoś, tu nie ma guziczka, nie ma. Jakąś haftkę czy coś bym wszyła, żebym mogła sobie ją tutaj jeszcze tak zapiąć. To by fajnie było. No, to by było jeszcze fajniej, mi się wydaje. Ale taka znowu cieniutka, luźna, przewiewna. Bardzo mi się spodobała, także yy, jeszcze mają metki, ale zostaje. I to jest wszystko, słuchajcie. I za te dwie koszule, tak jak wam mówię, czekajcie, jak mam paragon. trzydzieści cztery osiemnaście, a za pięć koszul piętnaście. Gdzie iść? Do Charitka, do Lumpeksa. Charity Shop to jest taki jak w Polsce Lumpeks. Są ubrania, ale nie tylko. Są też rzeczy do domu, meble można kupić, no bardzo dużo rzeczy. Nieraz was brałam do Charitka, także na pewno wiecie. Naprawdę świetny sklep, ja uwielbiam, można znaleźć mega cudowne rzeczy. Jedziemy z koszulami właśnie z lumpeksu. A czekajcie, przymierzę sobie jeszcze do tej koszuli tą marynarkę. Tutaj mogą mi wychodzić rękawy. Chociaż nie. No nawet nie, jakoś się tak te rękawy tam podwinęły, zresztą i tak rękawy można podwinąć. O, i tutaj w tej koszuli z tą marynarką wyglądałoby to tak. Myślę, że nie jest źle. Czy tam kołnierzyk nawet można wyjąć, czy coś. No. I tutaj w Charitku dorwałam już takie nie bardzo jak ta na przykład eleganckie koszule, tylko takie bardziej właśnie casual. Myślę, że będą ok. Pierwsza to jest coś takiego, tak jak Wam mówię, wszystko było po trzy funty, ja tu już nie mam metek, bo ja to już wszystko prałam, także to jest wszystko już uprane, tylko wyprasować muszę jeszcze. E, taka o, nie wiem, spodobała mi się, znowu tutaj pod szyją jest bardzo ładna, wskakuje. I ona znowu jest zapinana na guziczek z tyłu, ale tutaj już mi się tym razem udało, tutaj łatwiej się to dużo zapina, więc znowu tutaj się robi taka malutka łezka. Bardzo ładne jest to pod szyją, bardzo mi się w ogóle podoba w koszulach ten motyw taki pod szyją, ten motyw taki pod szyją takiego troszkę przedłużenia, takiej troszeczkę stuje, stujeczki pofalowanej. Podoba mi się to, rękawki. Ona ma właśnie takie, widzicie, trzy, trzy czwarte jakby, one tak sięgają. Chociaż jak dam ręce w dół, to mogę i do końca. Natomiast jeżeli wiadomo, będę tutaj z przodu na komputerze i tak dalej, to to lepiej mi będzie je troszkę tak podwinąć. Wyciągnięta. Wygląda tak i I znowu to, co ja lubię, czyli ja najbardziej lubię włożoną. Tylko oczywiście to trzeba ładnie włożyć, wiecie, ja Wam teraz tak tylko na szybko pokazuję. No i włożona będzie wyglądała tak. Fajna, taka zwiewna, wiecie, no jest to koszula, ale nie jest aż tak strasznie zobowiązująca, taka, wiecie, bardzo sztywna, elegancka. Przez te y, tutaj ściągacze też na rękawkach, no w ogóle przez wzór przede wszystkim, także ta mi się bardzo też spodobała. Następna to jest coś podobnego, co ja już mam, tylko ja mam bez takiego zamka. To jest Atmosphere, to jest w ogóle tu, czyli e, firma Sainsbury'ego. Atmosphere, czyli Primark chyba? No Atmosphere, nie wiem. Taka o khaki z takim mm, złotym zamkiem. Zamek jest rozpinany do końca, to nie jest y, ściema. Także tutaj wiecie, żeby nikt nie zrobił żartu, że rozepnę ci, bo naprawdę rozepnie. <laughs> Tutaj na guziczki, zapięte rękawki, można je też, nawet nie wiedziałam, że można je też odpiąć. Y, I też znowu leciutka, taka wiecie, przewiewna, skakuje. I ta wygląda tak, tak jak mówię, tutaj ten zamek, nie, nim sobie można regulować dekolt. Nie wiem, może być zapięta tak aż pod samą szyję, yy, może być troszkę rozpięta. No, byleby, wiecie, nikt tam z, dla żartów i z głupoty nie chciał pociągnąć. <laughs> To trzeba uważać. Tak wygląda wyciągnięta, także wyciągnięta ona też jest raczej taka, jejku, raczej taka dłuższa. Spodnie też się ładnie układa, one wszystkie w ogóle się ładnie układają w spodnie, coś ciemne jest, jak tak daleko odchodzę. Yy, spodnie też się ładnie wszystkie układają. Super. <laughs> Kolejna to jest firma Papaya Smart, rozmiar osiemnaście. W ogóle te rozmiary to też jest szaleństwo. Ta jest taka, nie wiem czy kamera widzę, chyba że już przekłamie. Ona jest zielona. To jest taki ciemny, ciemny zieleń, nie niebieski, bo wydaje mi się, że widać niebieski. Tutaj rękawki też ładne. No i znowu pod szyją ten motyw takiej falbaneczki i z tyłu ona jest na dwa guziczki tym razem, także na pewno jej sobie teraz sama tak szybko nie zapnę. Nawet udało mi się zapiąć jeden guziczek, ale tam oczywiście mają być zapięte dwa. Także do pracy dwa, teraz jeden. Tak ona wygląda. Rękawki takie baloniaste. <laughs> Bardzo mi się spodobało. Naprawdę te pięć koszul wzięłam, po prostu z wieszaka poszłam przymierzyć i wzięłam je wszystkie. No chyba dwie jakieś jeszcze były, to odrzuciłam, a tak to, bo, bo były po prostu zły rozmiar, faktycznie były dla mnie dużo za duże. A to jest osiemnastka. No nie wiem z której strony, ale tak jest napisane. Ona jest taka, ona robi taką bardzo, mm, nie wiem jak to powiedzieć, nieformalną, taka wiecie, taka bogata jest po prostu, ona wygląda tak bogato bardzo. No, to podoba mi się. Właśnie ja nie wiem, czy ja w ogóle w niej nie pójdę pierwszy dzień do pracy. Tak mi się wydaje, że może sobie właśnie o tak pójdę. No zobaczymy też, jaka pogoda będzie. I jeszcze dwie. I kolejna czarna w białe kropeczki. Ta, to już jest taka bardziej takie grochy, bym powiedziała, takie większe.
No grochy. Ona ma rękawy też baloniaste, ale to są rękawy trzy czwarte i one jakby dalej już nie pójdą. One są takie dość wąskie tutaj, więc jeżeli ktoś ma szersze nadgarstki, to by już raczej w to nie wszedł. E, znowu zapinana na chyba dwa guziczki, czy na jeden, już nie wiem teraz. E, w każdym razie jeden tam zapięłam. Bateria mi zaraz padnie. I ona jest taka troszkę krótsza, wygląda tak. I jak sobie ją wrzucimy w spodenki, to też będzie ok. Czyli te koszule fajne jest to, że one wszystkie dobrze wyglądają wpuszczone w spodnie. Ja tak lubię najbardziej, że mam jeszcze spodnie z wysokim stanem, to już w ogóle mi się to podoba najbardziej. I ostatnia, słuchajcie, koszula, może zdążę, zanim mi padnie kamera. <laughs> Ostatnia to jest taki szał ciał, słuchajcie. To jest taka jakby panterka, to jest Zara. Zara Basic, rozmiar X S. X S. No nie wiem. Taka jakby, widzicie, panterka, ale w czerwona. Nie wiem, bardzo mi się spodobała po prostu ta koszula. I ona wygląda tak, to już jest zupełnie co innego. Słuchajcie, nie wiem, czy ja w niej e, pójdę może koniecznie tak do mojej pracy, czy ona będzie odpowiednia do mojej pracy. E, ale nawet jeśli nie, no to na pewno będę w niej chodziła, e, wiecie, po pracy. Po prostu po sklepach i tak dalej, wiecie, jak będziemy gdzieś jechać, bo bardzo mi się spodobała. Nie wiem dlaczego, ja nie lubię takich strasznie wzorzystych rzeczy, a, a ona jakoś tak mi, nie wiem, przy, przypasowała mi. Po prostu jak ją zobaczyłam, to, to mówię, no nie, no biorę. Jeszcze za trzy funty, słuchajcie, koszula z Zary, no proszę Was. Także nie zostawiała mi wyboru. <laughs> Dobra, uciekam, słuchajcie, to wszystko na razie, póki co, co kupiłam. Został mi jeszcze jeden weekend, potrzebuję jeszcze buty, jakieś baleriny. No i nie zdążyłam się pożegnać, padła ka- kamera, podładowałam na sekundę tylko. Jeżeli kupię coś, mówiłam o tym, że jeżeli kupię coś nowego, jeszcze dokupię na zakupach teraz weekend, to oczywiście się z Wami podzielę i Wam pokażę, a na razie to tyle. Dajcie znać, co myślicie. Nie wiem, czy nie za bardzo wzorzaste, jak do mojej pracy, czy nie potrzebuję trochę więcej takich bardziej eleganckich pod szyję rzeczy, ale to wszystko wyjdzie w praniu i na pewno, tak jak mówię, uzupełnię sobie tą szafę w trakcie pracy. No, na razie jest ok. <laughs> Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnym filmie z następnym update'em, jak mi tam jest.